Siemano, siemano, witam serdecznie, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Kidowicach i słuchajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku muszę zająć się tym, żeby rozbudować troszkę gang chłopaków. A nie do końca gang chłopaków, a po prostu bazę gangu chłopaków, ponieważ ogólnie kilka dni temu powstał ten gang, a ja w ogóle nic o nim nie nagrałem od tamtego czasu, a przydałoby się to rozbudować, no bo jednak gang chłopaków musi dobrze funkcjonować. Więc słuchajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku tym się zajmiemy, tym, żeby rozbudować to, ponieważ nie wygląda to tam najlepiej. Ja jestem u siebie na magazynie, ale w sumie to nawet powinienem tam zacząć odcinek, ponieważ tam będziemy rozbudować. Póki co, ja nie wiem, co mi tam będzie potrzebne tak naprawdę, więc ja muszę tam najpierw wydrążyć dziurę, najpierw to musi jakoś lepiej wyglądać. Ja z tego, co wiem, to ja chcę zrobić jeden taki sposób fajny, tylko właśnie do tego sposobu ja potrzebuję, jak to się nazywa? Ja potrzebuję mapę. Mapę Kidowic potrzebuję, więc będziemy też musieli zrobić mapę, ale może to nie dzisiaj, na razie dzisiaj zróbmy tą rozbudowę tego wszystkiego. Dobra, czekajcie, bo tutaj gdzieś widziałem, że moja siostra krąży. O, jest tam na chacie, dobra, czekajcie, podejdę do niej, zobaczymy, co ona kombinuje tutaj, co tu robi. Halo, puk, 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 dzień dobry.
No, hej, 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 co robisz?
Siema siostra, co tam, co u ciebie, jak życie?
No dobrze, gram sobie.
Grasz sobie, a robisz coś ciekawego teraz?
W sumie to nie za bardzo.
Wow, a tu tego tak nie było. To tak zrobiłeś taki design.
No, zrobiłam.
No dobra, no git.
Coś jakiś, coś daje.
No dobra, dobra. Dobra, słuchaj, ja mam dzisiaj trochę roboty, więc ja ci tutaj, prawda, życzę powodzenia z tym wszystkim.
Dobra.
Jakbyś czegoś potrzebowała, to mnie nie ma, jestem daleko.
Okej.
Dobra, dobra, no to czym się, elo.
Pa.
Dobra, dobra, widzowie, dobra, widzowie, dobra, dobra, dobra. Idziemy stąd, idziemy stąd. I teraz tak, dobra, moja siostra wie, że jestem daleko, więc mamy spokój totalny. Możemy zająć się rozbudową naszej bazy. Ja ją troszkę pozmieniałem od ostatniego czasu, patrzcie, pokażę wam, co się tutaj zmieniło. Zejdźmy sobie tutaj na dół, okej. Niech ten liść się ugnie. Dobra, jesteśmy tak. Tu się nic nie zmieniło, aczkolwiek od ostatniego odcinka u mnie zmieniło się o tyle, że po prostu ściany się zmieniły, ale to już Dawid kilka dni temu pokazał, więc jakby tutaj nic takiego bardziej, że tak powiem, innowacyjnego się nie wydarzyło, ale tu zrobiłem wyjście, zrobiłem inne, ponieważ teraz tutaj wypycha, przez co nie da się tędy zejść na dół. Co jest najważniejsze, nawet jakby ktoś to odnalazł, to no to, że tak powiem, nie jest w stanie wejść, czyli każdy, kto chce się tutaj dostać, musi odkryć, że to trzeba tutaj przez ten liść się dostać. Więc nie jest to takie łatwe. No i jest to nawet, bym powiedział, że ciężkie. Dobra, a więc tak, zróbmy w takim razie sytuację taką, jak tutaj miała być, czyli tak jak mówiłem, tutaj rozbudowujemy ten gang chłopaków, czyli kopiemy się na dół. Ja może będę kopał tym, o nie, my tu coś wkopujemy się w coś. Oj, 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 niedobrze, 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 niedobrze. Teraz gdzie to wychodzi? Gdzie to wychodzi, żeby tutaj nie było przypału, że ja... A dobra, to jest zamurowane. Czekajcie, zamurujmy to jeszcze tutaj tak. Coś takiego zróbmy, żeby to na pewno było zamurowane. A tutaj możemy... Co tu ktoś był kiedyś? Tu się ktoś... Jakie to są itemy? Co jest grane? No dobra, no to już jest własnością gangu chłopaków, no trudno. Tak musiało być widocznie. Dobra, zróbmy tutaj taką większą dziurę, bo potrzebujemy ją taką podstawową, prawda, na razie dziurę zróbmy. Dobra, coś takiego, żeby tutaj mieć jakby dostęp do wszystkiego. No i tutaj będzie się całe rozbudowywało. Z tego trzeba, ja jakby mam wizję troszkę taką na tą całą bazę tego gangu, taką, żeby po prostu ona przypominała jak to się nazywa? Bunkier, taki wojenny bunkier, wiecie, o co chodzi. Taki, że po prostu będziemy wchodzić do środka, będą takie pokoje, będą, no taki bunkier po prostu, nie wiem, jak mam to inaczej wytłumaczyć, ale po prostu bunkier. Więc mam nadzieję, że będzie to wyglądało mniej więcej tak dobrze, a tutaj, o, jakieś żelazo nawet mi się trafiło. Andezytu mamy sporo i andezyt spoko, bo andezyt jako bunkier się mega może przydać, więc musimy go wykopać, a złoża tego andezytu, to z tego, co ja pamiętam, zawsze są tak ogromne, że to jest jakaś tragedia, nie? To się kopie w nieskończoność i z tego jest naprawdę, z każdego złoża jest kilka staków tego andezytu, bo tego jest zawsze za dużo nawet bym powiedział. Ale to dobrze, bo ja nawet lubię z andezytu budować, więc niech sobie jest. Czy ja wykopałem to żelazo? Nie wykopałem go, dobra, czyli tu mamy jeszcze więcej tego żelaza. No dobra, no to wykopmy je, jak już jest, to czemu nie? Wykopmy je sobie tym kilofem, będziemy mieli go sporo, patrz, 14, a ledwo co wykopaliśmy. Dobra, tu bierzemy i teraz tak, sobie zróbmy z tego, żeby tutaj jakoś to pomurować, bo to tak nie może być. Dobra, tutaj tak samo. Nie tak to chciałem murować, ale dobra. Tak to zamurujmy na razie. Tutaj to o, to możemy też rozwalić w ten sposób, chociaż miedź jest totalnie niepotrzebna. Jakoś tak, nie jestem przekonany do miedzi w Minecrafcie, jakoś niepotrzebna jest za bardzo. Dobra, i teraz tak, tu jest dalej tego andezytu sporo, ale dobra, kopiemy go, ponieważ on może, tutaj może to się będzie tak rozbudowywało, czemu nie? Skoro tak jest andezyt, ja zrobiłem w sumie, ej, w sumie mój magazyn tak zaczął być robiony na live, kto był na live, ten wie. Ostatnio sobie nawet dosyć często streamuję, za niedługo może będzie jeszcze więcej streamków i też może z kimś w końcu, bo tak to ciągle sam streamowałem. Ale właśnie mój magazyn tak powstał, że my wykopywaliśmy andezytu masę andezytu wykopaliśmy i właśnie w tym miejscu, w którym był andezyt, tam powstał ten magazyn, więc wiecie, jaki ja mam duży magazyn? No i mniej więcej taka duża ta dziura była w momencie, kiedy wykopałem cały andezyt. No widzicie, tutaj to się kopie i kopie w nieskończoność, przecież to się tutaj nie kończy. Ja nie wiem, my z tego andezytu będziemy mogli zrobić takie rzeczy. No tego jest ogrom, ogrom. Jak andezyt się znajdzie złoże, to już jest koniec. To jakby z diamentów były takie złoża, to wystarczyłoby jedno znaleźć. I byśmy mieli już z głowy wszystko. I byśmy mogli do końca życia z tych diamentów już korzystać. Dobra, wiecie co, zrobimy tak. Ja myślę, że andezyt wykorzystamy do zrobienia po prostu podłogi, bo andezyt pasuje na podłogę jak mało co, naprawdę. Andezyt jest takim blokiem, który uważam, że na podłogę pasuje genialnie. Jest świetny, jest taki, jakby to powiedzieć, taki nie do końca gładki, jest taki właśnie chropowaty, no jakoś tak fajnie to wygląda, patrzcie, no widzicie to tutaj, patrzcie, rozwalimy to tu, na tej wysokości i teraz weźmy andezyt, bo mamy go już mam dwa staki. Jak nie więcej, raz, dwa, no trzy! Już mam trzy staki, a jeszcze nie wykopaliśmy wszystkiego, co tam potrzebujemy, więc no dlatego mówię, że tego andezytu jest zawsze od groma. Nie da się go całego skopać. Nawet tutaj wykorzystuję to, że on już jest, <laughs> żeby tu podłogę zrobić. Dobra, mamy tak. I teraz to musi być środek, czyli musimy się jeszcze rozkopać w bok tutaj, do tego stopnia.
Raz, dwa, tu jest trzy, czyli musimy jeszcze o jedno w tą. Dobra, okej. Dobra, no trochę tu jest roboty, ale ten gang naprawdę będzie wyglądał dobrze. Mam taką naprawdę szczerą nadzieję, że będzie wyglądał dobrze. I zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wyglądał dobrze. Akurat teraz idealnie się złożyło, bo Dave wyjechał na jakiś czas, tam na kilka dni chyba. I po prostu ja w tym momencie zajmę się tym, żeby rozbudować lepiej właśnie ten gang chłopaków i zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. I Szymona, bo w sumie Szymon nie wyjechał, chociaż nie, chyba wyjechali razem, no to już w ogóle. No to nie ma tutaj nikogo tak naprawdę poza mną i siostrą teraz kilka dni na Kidowicach. W sensie oni pewnie filmy mają nagrane na zapas jakieś, ale jakby ja teraz tak z grających to tylko ja i moja siostra, więc łatwo będzie to ukryć przed moją siostrą, a dodatkowo jeszcze mogę zrobić tutaj coś, co później zrobię reakcję chłopaków i zobaczymy, jak zareagują na ten cały bunkier. A wydaje mi się, że można go naprawdę zrobić bardzo fajnie i tutaj rzeczy, które tu będzie można robić, to będą naprawdę petarda rzeczy. Dobra, tak to wygląda. No póki co wykopałem niewiele, ale tak naprawdę nie wiem za bardzo, co ja tutaj mogę robić więcej, nie? I z czego tutaj budować. Na przykład wydaje mi się, że tak, podłogę zrobimy z andezytu, ale na przykład ściany już powinniśmy zrobić z czegoś innego. I teraz pytanie, czy robić te ściany z tego, jak to się nazywa? O, mamy tutaj drewno i jest crafting, więc możemy zrobić patyki i zrobimy z tego drabiny, żeby już można było stąd wychodzić. Więc zróbmy tak, okej, tak, pyk, mamy drabinę. I teraz dajmy sobie andezyt tutaj. Tak, żeby mieć jakieś wyjście stąd. I robimy wyjście, okej. Ściany, muszę zajść do domku szybko zobaczyć, jakie ja mam rzeczy, żeby wiedzieć, z czego ja mógłbym ścianę zrobić, bo to właśnie tego potrzebuję bardziej niż podłogi, bo podłogę andezyt to już wiemy, tylko teraz muszę się ukrywać tak, żeby moja siostra mnie nie zauważyła, bo ja powiedziałem, że jestem daleko. Ona, gdzie ona jest? Nie widzę niku nigdzie. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Uwaga, co ona tam krąży sobie. Dobra, niech ona sobie tam krąży. A ja w tym momencie sobie tutaj przejdę elegancko do mnie na chatę i sobie zabiorę, co potrzebuję. Dobra, ona jest u siebie, czyli ona mnie nie zauważy. Nawet zrobię, patrzcie, tak, żeby mieć większą... A, bo dobra, jednak nie, bo mnie goni jeszcze pająk. O, siostra, zostaw mnie. No zostaw mnie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, chowamy się, chowamy się przed nią, chowamy się. Dobra, teraz tak, wchodzimy tędy do domu. Dobra. Okej, udało mi się wykiwać. Schodzimy na dół, schodzimy na dół, okej. Ja teraz mam te spodnie, właśnie, kto nie widział live'a, ten nie wie, że ja mam w tym momencie spodnie, na których mam Swift Sneak 3, przez co ja się teraz o wiele szybciej skradam. Chociaż jakoś... Chociaż nie, no jest, czekajcie, jak to dla porównania jest? Tak jest wolno, a ja mam z tym... No dobra, no jest znacząca różnica, ale jakoś jak się już ich używa, to się tej różnicy tak nie widzi. Dobra, i teraz tak, z czego ja mógłbym zrobić ściany w tym wszystkim, w tym całym bunkrze? Wydaje mi się, że stone brick byłby bardzo wygodny, bo mamy ogromną ilość stone'a, przez to, że ja mam kill off z Silk Touchem, przez to mam masę stone'a, dzięki czemu mógłbym zrobić z... No dobra, w sumie, ej, dobra, zróbmy tak, tak będzie najwygodniej, tak będzie zdecydowanie najwygodniej i najlepiej to też będzie chyba wyglądać, tak mi się wydaje. Więc odłóżmy te rzeczy, drabina, no na razie nam się nie przyda, a dobra, weźmy tę drabinę, to nam się na pewno nie przyda, tarcza też nam się teraz nie przyda i drewno weźmy sobie tak, żeby mieć. To nam się nie przyda.
Stone bricki i andezy, dobra, no tego mam póki co sporo. No i teraz tak, dobra, zróbmy masę stone bricków. Ile się da, tyle zróbmy, żeby mieć już po prostu full. I z tego będziemy robić tutaj całą naszą bazę. I teraz tak, tu stone brick, pyk, dobra. Z tego, ile mamy tych stone bricków, bo ja muszę to jakoś dobrze policzyć. Mamy tak. Czy to mi się zrobi tak, jak ja myślę? <laughs> Haha, ale to ograłem. Idealnie. Idealnie mi się to zrobiło i teraz, czyli tyle mam, tu są jeszcze stone'y z tego, dobra. Dobra, na razie tak zostawię, bo nie wiem, ile tego będę potrzebować, a bez sensu robić tak dużo. I teraz tak, ulepszymy to też drewnem, upiększymy, czyli tak, ulepszymy to tym drewnem najlepiej, bo go mam najwięcej. Z tym, że właśnie, kurczę, ja nie mam i to jest problem, że ja nie mam dużo drewna, bo ja już tak dużo drewna wykorzystałem tutaj na budowę, że ja mam deski, a nie mam drewna. O, ale tego drewna mam sporo, to może jednak zróbmy taki ciemniejszy ten bunkier. Tak, tak zrobimy chyba. Dobra, tak robimy. Okej, teraz tak. Moja siostra tam jest, patrzcie, ona coś tam kombinuje. Patrzy do góry, czy ją atakuje to coś? O, ją to atakuje! O nie, nie, nie. O, bije się z tym, bije się z tym. Dobra, no to ona jest zajęta w tym momencie, więc ja tam, ona sobie da radę, mam nadzieję. Mam nadzieję, że też nauczyła się już, żeby jeść, jak się z kimś bije. No bo dobra, pomogę jej, bo ja nie wiem, jak to wyjdzie, ale lepiej, żeby nie zginęła. Dobra, chodzimy tutaj, uwaga, o, ona się schowała na chatę. Halo, siostra! Co tu się dzieje? Dlaczego cię to atakuje?
No nie wiem, nie wiem.
<laughs> Czekaj.
Muszę iść poszukać jakiegoś jedzenia, bo już nie mam.
Czekaj, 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 będzie to bić znowu, dobra, pokonałem to, okej. Już masz, wiesz co, czekaj, pójdźmy spać, bo jak się nie śpi, to się respią takie rzeczy właśnie.
Dobra.
Więc idź się połóż i zobaczymy, może jak się wyśpimy, to nie będzie się to respiło, a też w dzień lepiej się pracuje. Dobra, śpisz już?
No.
Dobra, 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 elegancko. Dobra, ja też, okej, mamy to. Mamy, przespaliśmy się. Jak tam ci dzień mija?
No dobrze.
Jest git?
A ty nie miałeś być gdzieś daleko?
No miałem, no właśnie byłem, ale musiałem wrócić, bo zapomniałem jednej rzeczy, wiesz? Ale już lecę znowu, więc czym się?
A. Ja muszę iść po jedzenie.
To idź, jakby u mnie na dole, tu masz ziemniaki na przykład, możesz sobie przepalić, gdzie ty idziesz?
No, idę poszukać baranów jakichś.
Ale to nie, to ziemniaki sobie zrób, patrz. Zbierz sobie to pole ziemniaków i przepal sobie to, wiesz?
Dobrze.
Bo z ziemniaków jest, ziemniaki się dobrze żre. Dobra, do zobaczenia, trzym się.
Dobra, pa.
Dobra, dobra, widzowie, lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, ona jest zajęta sobą, więc to jest najważniejsze. My możemy tutaj na spokojnie w tym momencie sobie kontynuować naszą pracę, która jest bardzo ważna. Chciałem tak zaznaczyć. Jest bardzo ważna, bo będzie to wyglądało dobrze. I teraz tak, zróbmy sobie ściany. Tylko te ściany się kopie wieki i jeszcze trochę.
I nie wiem, nie mam do końca wizji, jak ten bunkier mógłby wyglądać, ale chciałbym, żeby on był taki nietypowy. Czyli co ja mam na myśli, mówiąc nietypowy? Mam na myśli to, żeby on nie był symetryczny totalnie, żeby on taki był zawiły, taki totalnie, wiecie, że tu jest skręt w prawo, tu taki, żeby on był taki ciężki nawet do zapamiętania, żeby tylko gang chłopaków wiedział, jak się do niego dostać i jak się w nim poruszać, że jak ktoś się tutaj kto nie powinien dostać się dostanie, no to żeby nie umiał się tutaj odnaleźć. Tak sobie wyobrażam właśnie to miejsce, żeby ono było zrobione. Dobra, i teraz tak, tu zrobimy sobie, czekajcie, jakby to zrobić? Może zróbmy tak. Tutaj będzie schodzić ta ścianka. Ścianka musi być zrobiona też z andezytu. Więc zróbmy to tak, jak należy. O nie, o, aha, z andezytu, no to dobrze powiedziałem, czekajcie. To musimy zrobić tak. Andezyt, to jest stone, tu jest andezyt, dobra, i teraz tak. Tu, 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 tu i tu. Teraz bierzemy drabiny i ustawiamy sobie drabiny w tym miejscu, ok. Coś takiego. I teraz tu zamiast tego, tu już nie będzie to, tylko tutaj będzie trzeba zrobić klapy. I teraz tu jest crafting, dobra, więc zróbmy sobie na szybko klapy, żeby one już były, żeby już były gotowe do działania i żeby już sobie tutaj widniały. Dobra, więc stawiamy tutaj, o nie, źle postawiłem to, jeszcze raz to trzeba zebrać. Dobra, i teraz tak, no, wyjść tu. Dobra, coś takiego. Teraz to jak się otworzy, tu się postawi ramki i na to się postawi mapę, no to będzie takie ukryte przejście do właśnie gangu chłopaków. No i tak sobie to wyobrażam, tak to musi wyglądać. I teraz tak, tutaj w tym miejscu musimy zrobić również andezyt. Ale to tylko w tym miejscu będzie, ponieważ zaraz to będzie wyglądało zupełnie inaczej, bo dalej już będziemy robić ze stone bricków, czyli tylko tutaj zaznaczymy to wyjście, będzie takie zaznaczone, a tutaj dookoła już trzeba zrobić stone bricki, więc robimy tak, tak, tak i tu. Dobra. Bierzemy stone bricki tu, ok. Tak to będzie wyglądać dobrze, ok, mamy tak. Ja myślę, że tutaj można by było zrobić nawet lekko to upiększyć w ten sposób. Zróbmy sobie z andezytu. I teraz tu można zrobić tak, żeby było widać bardziej, że to jest wyjście. To jeszcze, bo mi brakło, tak, ok. Tu. Ok, i wygląda to git, możemy to jeszcze tu zrobić coś takiego. Dobra, zróbmy na razie takie coś, żeby było wiadomo, że tu jest wyjście. A tutaj zaraz upiększymy to jeszcze drewnem, ponieważ tutaj można by było... O, mam pomysł, robimy to. Robimy to. Raz, dwa, trzy. O, tutaj brakło, tutaj nas brakło. Ale możemy zrobić tak. I z tyłu teraz tu powstanie stone brick, ok. A tu powstanie drewno. Ok, i teraz, no i to będzie wyglądać mocarnie. To będzie wyglądać mocarnie, dobra, stąd musimy zabrać te rzeczy, bo przynajmniej crafting, przynajmniej go potrzebuję. Dobra, weźmy sobie go. Dobra, niech on sobie stoi tu w tym miejscu. Mamy pochodni trochę, więc postawmy te pochodnie tutaj, żeby mieć jakoś jasność, żeby też nam się tutaj moby nie respiły. Dobra, gang chłopaków zaczyna wyglądać dobrze. Zaczyna wyglądać dobrze, serio. Mi się już zaczyna podobać. A robimy coś takiego.
Okej, tu by można było jednak zrobić tak, że rozwalimy to i tu postawimy sobie to po prostu, żeby tutaj stały sobie pochodnie, żeby też oświetlały. Dobra, i tak wygląda nasze wejście do gangu chłopaków. Tu możemy zrobić dziurę i postawić w tym miejscu to i zabrać sobie jeszcze to i zrobić jeszcze jeden crafting. Tak, dobra, mamy to, żeby było... Miało nie być symetrycznie, jest symetrycznie troszkę, ale spokojnie, to się wszystko zmieni. I teraz tak, tutaj stawiamy dwa w tą stronę. I jeszcze tu by trzeba było skopać tą ścianę. No, tu jest roboty bardzo dużo. Bardzo dużo, nie wiem jak inaczej mam to nazwać, ale jest bardzo dużo roboty, więc wydaje mi się, że też można by było na live tutaj to wszystko rozbudowywać bardziej, więc może widzowie, będzie jakiś live'ik za niedługo właśnie z grania na Kidowicach, na których rozbudujemy gang chłopaków, z tym, że taki live musiałby być bez mojej siostry, bo ona nie może wiedzieć o tym, że taki gang chłopaków w ogóle powstaje, więc tutaj musimy, że tak powiem, być tak, że jeżeli zrobiłbym live'a, to musiałbym zrobić bez siostry. No ale to spokojnie, wszystko w swoim czasie. Dobra, zróbmy sobie jedną skrzynkę, bo nie mam totalnie skrzynek na to, żeby tutaj, żeby gdzieś to przechowywać, a mam jednak za dużo itemów. Jak się to tak wszystko kopie, to za bardzo mi to zaśmieca wszystko tutaj, więc odłóżmy sobie to. No i dobra widzowie, ja nie wiem, ja póki co na dzisiaj będę kończyć robotę, bo też nie mam tyle czasu, żeby tutaj siedzieć. Dobra, jeszcze jedną skrzynkę zróbmy sobie, bo jednak się przyda, więc większa. Więc zróbmy tak, okej, podwójna skrzynka. Zostawiam to tutaj i kończę na dzisiaj robotę, tak mi się wydaje. Dobra, rzeczy odłożyłem do skrzynki, biorę tą błonę fantoma, bo ona mi się tutaj totalnie nie przyda, a przydać mi się może tam, jakbym już miał elytrę. Boże, ja też potrzebuję elytrę. Muszę się wybrać w końcu po elytrę, więc widzowie, może za niedługo też live'ik z elytry. Dobra, wychodzimy i teraz... Siema siostra, co ty tutaj robisz?
A nic.
<laughs> Ta, a jak tam ci życie mija?
Chodziłam sobie tak tędy.
Co, porobiłaś swoje rzeczy? Ja wróciłem z wyprawy już, jak co.
Dobrze. Tak.
Ta?
Tak?
A fajne jezioro?
Fajne, ładne. Nie było wcześniej go.
Ładne jezioro? No nie, ja go zbudowałem.
Wcześniej.
Podoba ci się?
No. A może skakać na te listki?
Tak? Nie, nie, tak tutaj do tej wody nie powinno się wchodzić, bo to jest jezioro pod ochroną. Chodź, chodź, idziemy. Chodź, chodź, chodź. Chodź, trzeba wracać z powrotem na Kidowice.
Dobra.
Jest robota do zrobienia. Musisz, patrz, ja założę się, że nie masz pełnego życia. To prawda?
Ja, mam.
Masz pełne życie? A jak ci poszło z ziemniakami?
Mam. Dobrze, przypiekłam sobie, zrobiłam sobie kilo, siekierę.
O! A ty żelazne rzeczy powinnaś sobie robić, chodź.
No. No ale...
No co?
Czekaj, jakie żelazne rzeczy?
No bo ty masz kamienne teraz. Patrz, masz tutaj... Patrz, bo to jest żelazo, ty zrobiłeś z kamienia, a tu masz żelazne rzeczy, możesz sobie zrobić z żelaza. A w ogóle ty masz diamentowy kilof chyba, nie? Ty też nie masz diamentów żadnych, żeby sobie z diamentów zrobić?
No mam w sumie 6, więc...
No to zrób se z diamentów też, nie? Dobra, słuchaj, ja lecę na chatę i ten, ty se porób narzędzia, nie? Dobra, słyszymy się, elo.
Dobra.
Dobra, widzowie. Ale przypał, ale przypał, ale przypał. Dobra, ej, prawie, prawie to odkryła. Jakby widziała, że wychodzę stamtąd, to byśmy mieli nieźle przesrane, nie? A tak, dobra, póki co ona nic nie zauważyła, po prostu tam wytłumaczyłem, że to jakieś jeziorko. Dobra, ale prawie odkryła nasz gang chłopaków.